Witam, witam Was, misiaki, w nowym filmie. W poprzednim filmie tutaj mieliśmy jeden kropka pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści osiem E T H. Tutaj wystawiliśmy sobie trzy ordery ogólnie na trzy trzysta siedemdziesiąt pięć, trzy trzysta sześćdziesiąt osiem do kupna, bo myślałem, że mała korekta będzie. I jeszcze jeden awaryjny po trzy tysiące dwa. Bo mówiłem, że bitek jakiś numer może odwalić. Jest taka szansa.
Skoczą te ordery.
I odwalił nam numer. Patrzcie, jaki numer nam odwalił. Tutaj były ordery. Patrzcie, jaki spadek był. Aż do dwa osiemset. No i wróciliśmy, ładnie odbiło, ładnie nam tutaj ten order awaryjny zebrało. Wiadomo, że nic nie idzie cały czas do dołu, tak samo cały czas do góry, tylko wiadomo, że po każdym zejściu jest korekta i właśnie teraz dostaliśmy albo korektę, albo mamy nowy trend wzrostowy, więc w tym momencie zamykam połowę tego longa. Tutaj sobie dajemy limit czterysta dwadzieścia pięć. Proszę bardzo. I sobie ładnie zamykamy. Dobra, dziesięć lat później <laughs> sprzedane. Trochę to trwało, dobra. Tak więc pół pozycji mamy zamknięte w tej chwili. I co teraz będziemy robić? Już Wam tutaj pokazuję. Może przejdźmy na wyższy interwał H cztery. To jest taki optymalny dla naszych zagrań. To sobie usuniemy wszystko. Dobra. Teraz sobie nowe FIBO rozwiniemy.
I aktualnie jesteśmy przy Z Z B i przy pięćdziesiątce. Dlatego teraz tak. Nowe ordery sobie buy. Nic nie będziemy sprzedawać w tej chwili. Żadnych, w sensie żadnych orderów sprzedaży ustawiać. Tylko sobie ordery na kupno ustawimy zaraz. Dobra, więc sobie to zlikwidujemy. Tutaj jest bardzo duża szansa, że właśnie będzie korekta jakaś. Szczerze to mam nadzieję, że będzie korekta, że nie dostaniemy dzidy kolejnej wzrostowej. I teraz tak, sobie sprawdźmy tutaj, odmierzmy całość. Teraz ostatnią falę. I co my tutaj mamy? zero trzy osiem dwa. Tu mamy poprzedni dołek i Z Z B. No i dobra. Czyli fajnie. Pyk, pyk. Tutaj strefa popytowa. Więc sobie ustawimy tutaj za trzy dwieście pięćdziesiąt sześć. Aha, okej, bo tutaj mam jeszcze order. trzy dwieście pięćdziesiąt sześć. I co się stało? Czemu nam usunęło wszystko? To, co mi było narysowane? What the fuck? Tak to się nie będziemy bawić. Dobra, na nowo sobie ustawiliśmy szybko. I teraz tak. trzy dwieście pięćdziesiąt sześć sobie ustawimy za sto pięćdziesiąt dolarków orderek.
Dobra. Mamy. I tutaj jeszcze jeden. trzy dwieście dziewięćdziesiąt. Około. Też za sto pięćdziesiąt. Dobra. Tutaj jakby bitek miał jeszcze zrobić zejście na pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, o których mówiłem, jeżeli by zrobił, bo nie musi zrobić tego zejścia, ale jakby zrobił, to sobie ustawimy tutaj w razie czego zlecenie kupna na dwa sześćset siedemdziesiąt. Dobra. Za... Dobra, takie coś. Dobra, także mamy tutaj kupno. Jedne ustawione, awaryjne. Jakbyśmy te dołki mieli wybić. No i tak to wygląda. I czekamy sobie teraz w tym momencie. Albo lecimy w górę, albo w dół. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj sobie zejdziemy i będzie nam się budował trend wzrostowy. Dobra. Także co? Także już Wam tutaj pokazuję. Mieliśmy zero dziewięć trzy trzy osiem końcówka E T H, a mamy dziewięć dwa jeden dziewięć dwa. Także Ethereum pomnożone i lecimy cały czas do przodu. Także to by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się. Miłego dnia albo wieczoru Wam życzę. Cześć.